Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Max, a to jest kolejny odcinek ze szkoły dla postaci z Brawl Stars, moi drodzy. I dzisiaj byśmy chcieli wam ogłosić, że na sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji, moi drodzy, i jak zostawicie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę i napiszecie po raz kolejny piosenkę, to już naprawdę nagramy dla was piosenkę, moi drodzy, specjalną piosenkę na sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji, moi drodzy, specjalną piosenkę, prawda, El Primo?
Tak, jasne.
Nagramy takie rapsy, może nagramy, albo moi drodzy, co chcecie nagramy, w każdym razie zostawcie łapkę w górę, napiszcie, jaką byście chcieli piosenkę zobaczyć, moi drodzy. A dzisiaj jest kolejny dzień, moi drodzy, w szkole dla postaci z Brawl Stars. Chodź, El Primo, w ogóle. I dzisiaj, moi drodzy, wreszcie już tutaj powrócił do nas Gene i Leon, moi drodzy, mimo tego, że byli aresztowani, ale w ogóle sprawa się już skończyła. Ale w takim razie chodźmy do szkoły. O, siema, Gene?
Eee, odpoczywałem.
Dzień jakiś nieprzytomny jest.
Gene nieprzytomny właśnie, ten, siema, o, siema Leon, i, i, i jak się, jak się w ogóle zlecało nasze zabójstwo w ogóle, Leon, co?
Siema, siema.
Wstydziłbyś się naprawdę, co zrobiłeś w poprzednim odcinku.
No fajnie, fajnie się zlecało.
No nie, co, co, ten, siema w ogóle wszystkim. E, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Strzelaj, strzelaj, gola!
Dzień dobry.
E, co wy, czy wy gracie, czy wy gracie na playaku
Dzień dobry.
E, e, dzień
właśnie?
Dzień dobry.
dobry. Tak,
Czemu, cze,
To nic nie było, to nic nie było.
nie.
czemu pan dyrektor z panią nauczycielką grają właśnie na PlayStation w jakieś głupie gry? Pewnie strzelanki, tak? Pewnie się strzelało jakieś...
Nudzi nam się w tej szkole, jak was nie ma, no to sobie gramy.
Pe... Pewnie Call of Duty graliście, tak? Albo The Simsy kraka jakiegoś.
Call of Duty World Warfare dwa!
No dokładnie, ajajaj.
Pewnie tworzyliście, pewnie, pewnie,
Fifę graliśmy, a co?
Dobrze, może...
pewnie dzieci tworzyliście w Simsach.
Jaką?
Dobra, w takim każdym razie...
Dobrze, może już... Tak,
Czy pani?
Właśnie.
Bo już tutaj, tu, tutaj.
Grażynko, idź tam z nimi, poprowadź lekcję.
Tak, tak.
No, chodźmy.
A ty będziesz, pamiętaj, strzelaj gole.
E, czyli jednak Fify grali, wiedziałem.
Dobrze, dobrze.
Dobra, chodźmy na w takim razie na lekcję.
Jakie?
No.
A dobrze, dzisiaj kolejna lekcja, lekcja, lekcja szesnasta i dzisiaj porozmawiamy o ultach, ale nie tak normalnie ulty, tylko o ultach waszych kolegów.
O, w ogóle.
Jej.
Wow. E, e, co?
Więc
Możemy...
Co?
piszemy.
Stop, stop!
Gdzie jest Spike?
Przecież tutaj był Spike! Przecież widziałem go trzydzieści sekund temu.
E...
Co się stało ze Spike'iem? Gene, co, co się z nim stało?
Tu siadał.
On tutaj był.
Przecież pan... On tutaj siedział.
Przecież moment temu on tu był.
Co wy gadacie?
Przecież on nie ma ulta znikania!
Spike dzisiaj nie ma w szkole.
Przecież on, on nie ma ulta znikania, dodam głowę, że on był trzydzieści sekund temu, piętnaście sekund temu był tutaj. Tutaj siedział Spike, tutaj gdzie siedzi El Primo.
On tutaj!
Był dosłownie,
Dokładnie
Dobrze, nie
no.
tutaj!
róbmy, nie róbmy afery, siadajcie.
Widziałem. E, dobra, ale naprawdę to jest dziwne.
W tym miejscu!
To jest dziwne.
Dobrze, więc piszemy lekcja, temat. A więc dobrze, przejdźmy do kolejnej, y, dalszej części lekcji.
No ja myślę w ogóle.
Ej! Ej!
Co?
Penny!
Gdzie jest Penny? Co?
Co?
Przecież to była Penny do...
Co jest?
Przed...
Ona koło mnie siedziała!
Moment przecież!
Chwila.
Proszę pani, niech pani mi mnie teraz nie wrabia, że jej nie było, bo ja pa...
Nie, nie, proszę pani, to już naprawdę jest.
Jak ona tu siedziała.
To już naprawdę...
To są już jakieś żarty.
Co? Ale, ale naprawdę, no ktoś, nie wiem, co się dzieje, to jest niemożliwe, przecież nikt z nich nie ma ulta znikania.
Ja się tu Nie
Ktoś
Kto wziął z sali?
uciekła?
ich znika, nikt nie...
Nie.
Ale czekajcie, czy...
Może uciekła?
No nikt nie uciekł.
Uciekła może?
Nikt, przecież to było, to była sekunda jak zniknęli, niemożliwe uciec w tym, mo- w tym momencie.
Wracaj do sali, wyjaśnimy to.
Ej, może coś jest pod krzesłem.
No jak? Ej, coś, coś się dzieje. Ej, El Primo, musimy coś z tym zrobić, przecież tak nie może być.
Chodź pan.
Chodź do dyrektora, musimy powiedzieć, że znikają osoby, bo już naprawdę Penny zniknęła, proszę pani, idziemy do dyrektora powiedzieć, że znikają...
Stary. A proszę pani, do toalety idziemy. Do toalety, do toalety.
Nie, e, tak, do toalety, ale musimy powiedzieć o tym dyrektora, chodź.
Gdzie idziecie? Ale...
Dobra, El Primo, chodźmy do tego dyrektora, bo to naprawdę jest dziwne. Znikają po prostu osoby, moi drodzy, znikają osoby, to jest niemożliwe. Ale jeszcze jednak w ogóle, panie dyrektorze, panie dyrektorze, proszę pana, e, co?
Czemu nie ma dyrektora? Przecież on tutaj był przed chwilą.
Eee, czyli to jest tabliczka.
Nigdy go już nie zobaczycie.
Niegdy...
Co? E, o co chodzi tutaj w ogóle?
Co? Ale... E, panie...
Czemu tu jest napisane niegdy, a nie nigdy i go nie zobaczymy? O co w ogóle? Czemu? O co chodzi w ogóle?
E, e, ja, ja już skończyłam z prankami, więc ja przepraszam bardzo.
To, to, a to, na, przecież to ty pewnie znowu coś nagrywasz, El Primo, znowu jakiś vlog masy nagrywasz.
Ale nie prankuję już!
No tak, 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 a Marcin Dobie nie wyjechał do Kenii, wiesz?
Ja, to, to nie...
Dobra, w takim razie musimy naprawdę coś, do, bo to albo to pewnie twoje pranki są pewnie, co nie? Tak, przyznaj się.
No jakie moje pranki? No co ty chcesz ode mnie? Przecież nie prankuję. O, sorry, sorry.
No to, na pewno, obiecuję, że już nie prankujesz.
E, obiecuję, tak. Na, na kolan.
No to, no to co się dzieje, jak to nie ty? No to powiedz mi w takim razie, jakim cudem oni zniknęli, dyrektor zniknął, przecież on tutaj był.
Po prostu
Oj, albo może się z nami bawi w chowanego, może on nas troluje w ogóle, już tu kamery jakieś.
wziął i się rozpłynął.
No właśnie, albo, ej, ty zobacz, nie ma dyra i skarbiec tu jest, dajesz, włamujemy się do skarbca, całe złoto nasze i wywalamy ze szkoły.
Albo, albo laptop jest włączony, zmienimy sobie oceny.
Zmienimy mu tapetę na jakąś śmieszną, haha, ale pranka nagramy. Nie no, nie zmieniaj ocen w dzienniku, zwariowałeś, El Primo.
No kurde, no ale no, ja chcę mieć szóstkę na koniec matematyki. No, no.
Dobra, ale weź! Dobra, ej, donaty, zobacz, musimy go znaleźć. Chodźmy, powiemy w ogóle pani, że go w ogóle nie ma. Coś, bo to jest naprawdę jakieś dziwne. Dyrektor zginął, moi drodzy, dyrektor, proszę pani, dyrektor zginął. Proszę pani, naprawdę nie ma dyrektora. Gdzie jest Leon?
Eee, co tu, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Czy gdzie jest Leon?
Znowu ktoś zniknął, nie wiem, co się stało.
Proszę pani, ale dyrektor zniknął, nie ma dyrektora i była tam tabliczka, że nigdy go już nie zobaczymy.
Jak to?
No proszę pani, niech pani zobaczy.
Nie, ja muszę to zobaczyć.
Niech pani to zobaczy, a wy, reszta niech zostanie, reszta zostańcie, to jest niebezpiecznie, żeby wejść czego...
Niech pani zobaczy.
Nie wiadomo, o co chodzi, tutaj chodźcie w ogóle, zobaczcie, niech pani zobaczy, co tu się stało, no tabliczka, tu jest tylko tabliczka, no niech pani zobaczy.
Zostańcie.
Co pani na to?
A czemu moje pączki są otwarte?
A, czyli to pani, a myśleliśmy, że to pan dyrektor jednak oszukiwał.
Eee, a to, a to pani, a to, a to dobra, to czyli...
On podobno był na diecie, bo on podobno robi teraz, wie pani, on teraz podbrzusze podobno robi, bo chce piwny brzuch sobie zwalczyć, ale dobra, chodźmy w takim razie.
Dobrze, dobrze.
Leon? Co ty tu robisz? Co ty tu robisz?
E, Leon?
E, co się
Leon?
Leon?
dzieje?
Co ty,
Gdzie
Cudownie.
co się z tobą stało?
jestem? Ktoś chciał mnie porwać!
Co? Kto to był?
Ale uciekłem na ulcie!
Na ulcie ktoś chciał cię porwać? Kto to był? Jak on wyglądał? Czy on...
Nie wiem, no patrz! Ja sobie siedzę, nagle to- ktoś mnie bierze, ja szybko u- używam ulta, jak jest niebezpieczeństwa i tu... I, i nagle, i nagle tu biegnę, i nagle tu,
Ej,
Co?
i nagle tu leżę.
ej Leon, a czy, czy ty jesteś, ty jesteś ranny, bo to chyba krew jest. Czekaj.
Czekaj, czekaj, co się z tobą stało?
A jak myślisz?
Leon, czekaj, stop! Jak on wyglądał? Jakiś opis zrób jego, musimy wiedzieć, kto to zna.
No nic, nie, nie wiem nic.
No ale widziałeś może pan...
Tylko widziałem czarne kropki.
Czarne kropki? Kto ma czarne kropki?
Brok ma czarne włosy.
Y,
Brok? Czy podejrzewasz Broka o to?
ale ty
Przecież on był cały czas w sali.
Tak.
Dobra, niech nikt stąd nie wychodzi. Tu się dzieje naprawdę coś złego, moi drodzy. Gene, wy w ogóle zostańcie tutaj, wszyscy trzymamy się w kupie. El Primo, wszyscy się trzymamy razem.
Ej, mogę powiedzieć? Ja mogę być jako świadek pomóc wam.
No ale ktoś chciał go porwać, moi drodzy, jeżeli czujecie, że ktoś chce was porwać na ulcie czy nie, to koniecznie krzyczcie, okej? Bo tu się dzieje coś złego w tej szkole, nie wiadomo co,
to jest taka...
I krzyknijcie wtedy parówka.
ale musimy ustalić. Parówka, dobra, na hasło parówka w takim razie wiemy, że ktoś zniknie. E, Gene, gdzie ty byłeś przed chwilą i czemu ty leżałeś?
E, ja ogólnie...
Co robiłeś o czternastej trzydzieści cztery w poniedziałek?
Ja nic nie robiłem. Po co mnie oskarżacie o takie rzeczy?
Tak, tak, każdy niewinny nic nie robił podobno.
Halo, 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 bez głosu.
Ja idę do pielęgniarki na drugi koniec świata.
Bez żadnych dowodów nie oskarżamy uczniów.
Dobra. I dobra, Leon poszedł, uważajmy teraz w ogóle, jeju, tu się to wszystko się dzieje coś złego.
Dobra, słuchajcie, słuchajcie. Według mnie to te ołówki są winne.
Co?
Patrzcie, jak sobie siedzą niewinnie.
Co? Dobra, wszyscy bądźmy co?
Co one sobie myślą?
Co? Ołówki się tu niewinnie, dobra, ale w sumie faktycznie. Ej, bo dobra.
One mogą to zrobić. Gadek, gdzie byłeś o czternastej trzydzieści
Dobra, w ogóle.
Zaraz, co się stało?
w poniedziałek.
Co się stało? Czemu? Czemu nie ma Gina? Gdzie się podział Gene? Co się stało z Ginem? Co się stało z Ginem?
E, Jean?
Nie, to niemożliwe.
Wracam, uleczyłem, uleczyli mnie!
E, I co? Leon, zniknął Gene! Gene zniknął, nasz Gene, rozumiesz?
A krzyka, a krzyczał parówka?
Nie krzyczał, nic nie krzyczał, stał tutaj i po prostu zniknął. Kto to robi? To ktoś z nas musi być. Nie, coś się naprawdę dzieje dziwnego. Ej, ale dobra, co się dzieje tutaj El Primo w ogóle? Jak to możliwe, że to się dzieje? Przecież to nie możliwe, żeby to był duch Franka, no przecież on, on jego już nie ma, on był starej szkoły.
Ej, Barley zniknął!
Gdzie jest Barley? No widzicie, nie, nie.
Nie, no błagam, to są jakieś żarty.
Nie, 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 nie.
On był tutaj trzy... On był tutaj cztery sekundy temu, był tu Barley. O co chodzi?
Przecież patrzyłam na niego.
A gdzie jest Leon?
Leon? Co ty tu robisz?
Leon...
E, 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 proszę mnie nie bać! Nie! Błagam! Nie,
On,
Stop!
nie róbcie mi nic!
El Primo, chodź na chwilę, na, chodź na słowo, El Primo, chodź na słowo, chodź na słowo.
on pijany jakiś. On jest pijany.
Poczekajcie, poczekajcie, chodźcie, chodźcie na słowo. Ej, wszyscy, którzy tutaj zostaliśmy, my tylko my zostaliśmy, coś się złego tutaj dzieje.
No.
I najgorsze jest, że podejrzewam, że to jest ktoś z tej szkoły to robi.
Ej. Ej, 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 ej. Bo mi się wydaje, że Leon...
Gdzie jest Leon?
Aaaa!
Leon jest pi...
Leon, co się... Skąd się tu wziąłeś, Leon?
Leon, idź lepiej.
Dobra. Leon jest...
Co się z tobą dzieje, Leon?
Leon jest pijany chyba.
Co się z tobą dzieje? Proszę pani, niech pani pójdzie, bo może pani zniknąć. Ej, dobra, El Primo, przecież pani nauczycielka też może zniknąć, ona może zniknąć, niech ona uważa.
Niech pani uważa!
Niech pani uważa, co?
Leon!
Ej!
Co się dzieje? Gdzie jest?
Gdzie jest ból? Gdzie jest...
Nie! Gdzie jest ból? Nie, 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 stop, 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 stop,
Ból?
Zaraz.
stop, stop, stop.
Halo?
Gdzie jest ból?
Ból! On pewnie... On pewnie tam uciekł.
Nie, to niemożliwe!
Ja jestem pewien, no przecież...
On nie jest taki szybki, stop, stop.
No ale...
Co się dzieje, moi drodzy?
A, a gdzie?
Co się dzieje? Powiedzcie mi wreszcie, co tu się dzieje, bo to jest naprawdę jakieś przerażające. Dobra, dobra, nie, co się dzieje?
On jest pijany jakiś!
Leon, chodź może do łazienki, odpocznij.
Dobra, zostaliśmy tylko my, nie, ja się boję, trzymaj mnie, trzymaj mnie, El Primo.
Nie, w tym Leonie.
Co? Co? O co? Leon, gdzie jest Leon?
Leon!
Gdzie jest Leon?
Co?
Leon?
Co? Co, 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 co?
Dobra!
Nie, nie, Leon.
Leon! Leon, wyłącz tego
On
Dziwnego dzieje.
ulta!
prankuje, on prankuje, on na ulcie tu jest, on jest tutaj na ulcie.
Wyłącz tego ulta!
Nie, stop, stop. Zostaliśmy my, proszę pani, co tu się dzieje? Niech pani mi powie, pani pracuje w tej szkole czterdzieści siedem lat, co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia, pierwszy raz takie coś się dzieje w szkole.
Na pani siwe włosy emerytalne, co tu się dzieje?
Uff.
Naprawdę, no, no, to, to...
Ja już powinna... Ja już histeryzuję, po prostu to jest niemożliwe, no proszę cię!
Nie, dobra. Co tu robi Leon?
Ej!
Co? Co tu robił Leon?
Co to jest? Ej,
Zaraz.
Co?
co tu jest za...
Co? Co to jest?
Co jest?
Co to jest?
Co tu jest?
O Jezu.
Co się...
Czemu wszyscy tu są?
Dzieci, nie właźcie tam.
Co? Co się z wami działo?
Pomocy! Pomocy! Coś nas tu...
Ej, halo, stop, co tu się dzieje?
Pomoc.
Mało!
Co tu się dzieje?
Yy, yy, a co to są za...
Widzisz te drzwi?
Co tu, co to, co to są za drzwi?
To jest...
Nie wchodźcie tam.
Co tu?
Co? Co to jest za... Uważaj, śluza jakaś tu jest. Pan dyrektor?
Dyrektor!
Dzień dobry.
Co tu się stało? Niech pan mówi, co się stało, panie dyrektorze.
No nie wiem, pisałem sobie dokumenty i nagle bach i tutaj jestem.
Co? A i co się stało z wami? Barley, Barley, Penny, co się z wami stało?
No.
Mówcie, co się stało w ogóle?
No, nagle ktoś mnie porwał, no i tutaj się znalazłem.
Gene, a ty, czy ktoś wie, co tu się działo? Czy ktoś wie, co się stało przed porwaniem?
No ja stałem z wami wtedy, zostałem tutaj z tyłu i nagle hop i jestem tutaj.
Ja wiem.
Boże, co to jest?
Ej, El Primo, mogę na słowo prosić? El Primo, chodź ze mną na słowo na chwileczkę. El Primo, El Primo, El Primo, chodź na chwileczkę, tylko, bo my zostaliśmy.
Okej, okej.
El Primo. El Primo, stary, stary, słuchaj, sprawa jest prosta.
Ja już, nie, ja już nie wierzę, ja już się kładę, ja, to już, to już jest śmierć moja po prostu.
Ale sta stary, słuchaj, stary, stary. Ej, stary, ej, zamknijcie, ej, Gene, gdzie wchodź? Nie chwileczkę. Ej, stary, stary, słuchaj, stary, stary.
Nie, ja ci mówię, naprawdę, nie, ja już, uff.
El Primo, słuchaj, to jest ktoś z nich, rozumiesz? Ktoś z nich.
Ej, spróbujcie wyjść!
Ej, ktoś z nich, ktoś z nich wsypał. Ktoś z nich to wszystko robi, rozumiesz? To jest sprawka czy kogoś z nich.
Poczekaj, gdzie jest Leon?
Tak?
Leon, gdzie jest Leon?
Leon.
Leon, Leon!
Leon!
Gdzie jest Leon?
Małta zjechali.
Gdzie jest Leon?
To był on! To był Leon przez ten cały... Czemu tu jest stryczek?
Ha, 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 nie złapiecie mnie!
Czekaj, tu jest zamknięte.
Co?
Co? Co? Czekaj, czemu on nas zablokował? On nas zablokował, stop, ucieka, uważajcie, uważajcie.
Co?
Odjeżdżam!
O nie, on ucieka, ej, zobaczcie jaki to jest, ej, El Primo, to był, to był Leon, wszystko, to wszystko był Leon.
Ja już, nie, ja już,
I co teraz robimy?
Tu są kule, tu jest nawet jakiś laptop.
to już jest pora umierać.
Czemu tu jest stół operacyjny? Gene, nie, nie umieraj.
Nie, to ja się boję.
Czy
Nie, ja już tu
Ej,
on na was eksperyment?
idę,
wychodzimy.
Dobra.
to już jest koniec, naprawdę.
Ej ludzie, co teraz robimy?
Co teraz robimy? Nie, musimy pomyśleć.
Dobra, zrobiłem dziurę, możemy wyjść.
Ale jak Leon nas...
Jaką dziurę?
A jak Leon nas tak prze...
Ale właśnie on jest dziwny, moi drodzy, ja w ogóle podejrzewam o to, że on eksperymentował ze swoim ultem i on odkrył nową mieszankę ultów, ultratorem, moi
Tędy.
Możliwe.
drodzy.
Nie,
Odkopał
Całkiem
to już jest,
ultrator.
możliwe.
to już pora umierać, naprawdę.
O, dobra! Nareszcie mamy wyjście w ogóle.
Mamy wyjście.
Chodźcie, chodźcie, zrobię, zrobiłem wyjście.
To tam jest, tam jest Leon, tam jest Leon! Czemu on wjeżdża jakimś samochodem do szkoły?
Łap go!
Co jest z tobą, Leon? Jeszcze my się policzymy, wiesz? A, to jest dopiero. To był wszystko on.
Jezu,
Kurde.
Moi drodzy, to wszystko był Leon.
kurczę.
Ja nie wierzę w to, naprawdę ja w to nie wierzę. Boże, w każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że na sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji, moi drodzy, i jak napiszecie pod tym odcinkiem w komentarzu piosenka, jeżeli zostawicie łapkę w górę, nagrywamy dla was, moi drodzy, piosenkę ze szkoły Brawl Stars, moi drodzy. Nagramy dla was specjalną piosenkę, piszcie, jaką piosenkę chcielibyście zobaczyć. I moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze szkoły Brawl Stars. Cześć, moi drodzy, żegnamy was
Bajo.
Pa.
wszyscy, pa pa!
Siema!
Bye.
Pa.